Cześć, tu Emil Dąbrowski w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Sprawdźmy, co dzieje się w mieście. Zdecydujmy, jaki będzie Szczecin. Czy rozwijamy Śródmieście, czy przeniesiemy się na Łasztownię i w okolice? Gdzie powinny powstawać nowe mieszkania? Czy wciąż będziemy się przemieszczać samochodami, czy transportem zbiorowym? Czy najważniejszym wyzwaniem dla miasta będzie kryzys klimatyczny? Odpowiedzmy na te pytania wspólnie. Trwają konsultacje zmian, studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta. To dokument pokazujący, jakie nasze miasto będzie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Zapoznaj się z projektem i zgłoś swoje uwagi na stronie konsultuj szczecin kropka p l. Mówimy o zmianach na przestrzeni lat, ale nie da się ukryć, że wiele zmian w podejściu do ekologii czy transportu w miastach to kwestia teraźniejszości i właśnie dlatego w Szczecinie zmienia się strefa płatnego parkowania. To element nowego ładu parkingowego zakładającego także niższe ceny w komunikacji, nowe linie autobusowe, budowę węzłów przesiadkowych czy szczecińskiej kolei metropolitalnej. W S P P sporo się zmienia od trzydziestego pierwszego marca. Są nowe granice strefy i nowy cennik. Abonamentów rocznych nie będzie, a miesięczne będą mogli kupić tylko ci, którzy płacą podatki w Szczecinie. Nowością jest także opłata zerowa za pierwsze piętnaście minut postoju. Zobaczcie wszystkie zmiany na nowej stronie S P P szczecin kropka p l. Mamy pierwszy sklep charytatywny w Szczecinie. Na placu Lotników kupimy ozdoby, ubrania, drobne A G D, rękodzieło czy książki. Część środków zostawianych w sklepie trafia do fundacji zajmującej się osobami potrzebującymi. A że to mogą być spore pieniądze, pokazał dzień otwarcia sklepu. W Światowy Dzień Recyklingu do lokalu przy placu Lotników przyszło kilkaset osób. Sam przyjdź i zobacz, jak to działa. Przypominamy też, że na podobnej zasadzie zakupy można zrobić również w naszym szczecińskim Szpargałku, zlokalizowanym w Ekoporcie na rogu Arkońskiej i Harcerzy. Trochę sportu teraz w wiadomościach Szczecin. Hala tenisowa w kompleksie sportowym w Alei Wojska Polskiego będzie nosiła nazwę Kia Polmotor Areny przez trzy kolejne lata. Firma przekaże za to miastu prawie sto trzydzieści tysięcy złotych, a szczecińskim klubom tenisowym dwa samochody. Zapowiedziała także wspieranie lokalnego tenisa przez organizowanie turniejów.
To jest bardzo piękny przykład właśnie takiej społecznej odpowiedzialności biznesu, a przy okazji także realizowanie celów marketingowych firmy.
To druga taka umowa. Poprzednia obowiązywała od dwa tysiące osiemnastego roku. A skoro jesteśmy w tym miejscu, to przypomnę, że okolice Kia Polmotor Areny czeka remont. Powstanie budynek z biurami i szatniami oraz restauracją, a w dalszej kolejności kilka zadaszonych kortów oraz kort centralny. Mam dla Was też kilka słów o inwestycji w kulturę. Przebudowa czeka Słowianina, czyli legendarny Dom Kultury przy Korzeniowskiego. Będą nowe klatki schodowe, dach oraz elewacja. Obiekt będzie miał też nowy układ pomieszczeń. Chętnych, by przeprowadzić pracę, jest pięć firm. Teraz trwa analiza ofert złożonych w przetargu. Finału prac możemy się spodziewać półtora roku po podpisaniu umowy.
Chodźcie na wielkanocne zakupy. Czasy są jakie są, więc niech to będą zakupy online. Na stronie jarmark szczecin kropka e u znajdziecie oferty szczecińskich firm. Kupicie tu świąteczne przysmaki, dekoracje albo upominki. Jeśli chcesz zostać wystawcą, napisz mail na adres info z s t w szczecin kropka p l. Do niedawna był plan przeprowadzenia także stacjonarnego jarmarku, ale ze względu na ostatnie rządowe obostrzenia został on odwołany. W tym odcinku Wiadomości Szczecin to wszystko, ale bez przerwy jesteśmy na stronie internetowej, Facebooku czy w aplikacji oraz na ekranach w mieście. Dużo zdrowia i spokoju życzę. Do zobaczenia.